Dzień dobry, Jan Piński. Witam na moim kanale. Moim i Państwa gościem jest dziennikarz Leszek Kraskowski, a my dziś porozmawiamy o misiu na miarę możliwości Kaczyńskiego, Morawieckiego, PiSu, czyli Centralnym Porcie Komunikacyjnym, który kosztował nas pięć miliardów złotych, chociaż nie wbito jeszcze przysłowiowej łopaty. Po prostu miś na miarę możliwości PiSu po to, żeby doić kasę, po to, żeby zatrudniać tam krewnych i znajomych królika, po to, żeby wydawać pieniądze na reklamy, nie wiadomo czego, żeby zarabiały firmy pośredniczące przy sprzedaży tych reklam, żeby wreszcie C P K mogło przekazywać gminom jakieś pieniądze. To już było najlepsze, że firma, która nie produkuje niczego, która zajmuje się przygotowywaniem budowy Centralnego Portu Komunikacyjnego, występowała jako sponsor. To już po prostu można tylko po prostu, no było to oczywiste nadużycie pozycji wynikające po prostu z tego, że łatwiej wydawać pieniądze w ten sposób niż dotować wybranych z budżetu. Zanim przejdziemy do rozmowy na ten temat, to przypomnienie, Leszek Kraskowski ma swój pojedynek z Adamem Glapińskim, który znów kontratakuje, to znaczy wysłał doniesienie do prokuratury z żądaniem ukarania Leszka za tym razem opublikowanie super, hiper, ściśle tajnej informacji o tym, jaki numer ma konto bankowe Adama Glapińskiego i jak zwykle prokuratura żwawo chwyciła to niczym Azor piłeczkę. No i zdaje się, co tam się, co tam się wydarzyło, powiedz.
No tutaj już byłem e, oczywiście przesłuchiwany w tej sprawie, no bo jakże to tak jest, że konto Glapińskiego sobie chodzi w internecie i ludzie mogą różne rzeczy wpłacać. Natomiast w tym pierwszej, w tej pierwszej sprawie, którą prokuratura wysłała do sądu z aktem oskarżenia, że naruszyłem przepisy RODO, gdyż K R S podałem pana Glapińskiego, on był po prostu w jednym z dokumentów, w którym było widać, jak
Nie K R S, tylko podałeś jego, podałeś jego PESEL i podałeś
przepraszam, podałem, podałem jego PESEL, który jest, który jest w K R S-ie i zostałem skazany już w tej sprawie, nawet, nawet nie wiem kiedy, dlatego że to było takie postępowanie uproszczone, nakazowe, gdzie sąd zbiera się sam ze sobą albo się w ogóle nie zbiera i informuje właśnie, że, że taki, a nie inny wyrok wydał.
dostępny K R S.
Dostałem grzywnę dwa i pół tysiąca złotych. Oczywiście mój adwokat natychmiast złożył sprzeciw, ale znam takich ludzi i znam takie przypadki, że tego typu wyroki były wysyłane na przykład na nieaktualny stary adres. I też się bałem tego w moim przypadku. Na szczęście sąd musiał powiadomić o tym wyroku mojego adwokata.
Co mnie właśnie broniło przed takim numerem w stylu wysyłamy na stary adres. Ten myk ze starym adresem powoduje, że wyrok się uprawomacnia, nie można się już wtedy od niego odwoływać, a procedura, żeby wznowić, wznowić sprawę, przywrócić termin, jest niezwykle, niezwykle skomplikowana. Także sprawa trwa. W pierwszej instancji, znaczy w tym postępowaniu nakazowym przegrałem, jeden do zera jest dla pana Adama Glapińskiego, ale gramy dalej.
To nie jest pierwsza, to nie jest instancja, to nie jest pierwsza instancja, to jest dopiero postępowanie nakazowe. Pierwsza instancja to będzie teraz właśnie, po tym jak będą przesłuchani świadkowie.
Tak, tak.
Ja myślę, że teraz panu Glapińskiemu, tak jak wielu ludziom, którzy się posługują prokuraturą pisowską, będzie trudniej. To znaczy myślę, że teraz już kolejnych, kolejnych ten, bo teraz, teraz prokuratorzy zaczynają się już bardziej bać nowej władzy, bo co prawda Zbigniew Ziobro ich uspokaja, że dwa lata mają bezpieczne, to ja ich nie będę uspokajał, bo moim zdaniem nowy rząd w ciągu tygodnia od objęcia władzy odzyska kontrolę nad prokuraturą. Wróćmy w każdym razie, mamy tutaj, drodzy Państwo, możecie wesprzeć walkę Leszka z panem Adamem Glapińskim, a także śledztwa dziennikarskie. A teraz przechodzimy do Centralnego Portu Komunikacyjnego. To jest, no właśnie, co, co to, co, zaraz ci dam pytanie, co to jest, to ja może po prostu tylko przypomnę, że to jest inwestycja, która ma być taki planowy węzeł przesiadkowy między Warszawą i Łodzią, który miał integrować transport lotniczy, kolejowy i drogowy. Miał kosztować dwieście miliardów złotych. Na razie wydano te pięć miliardów, z czego ogromne pieniądze wydano na wynagrodzenia. Tam w zarządzie, chociaż to nic niespecjalnie nie zrobili, to te pensje w zarządzie, te wynagrodzenia w zarządzie to jest około dwóch milionów złotych. Średnie wynagrodzenie w całej spółce to jest tam około trzynastu tysięcy złotych brutto, przy czym jest to miejsce, do którego po prostu zatrudniają pisowcy swoich. To jest takie miejsce, w którym się, jak ja przynajmniej zorientowałem, nic się specjalnego nie dzieje. To jest taki miś na skalę możliwości. Po prostu zrobili sobie przepompownię kasy. Nie wiadomo, czy oni kiedyś coś wybudują, czy nie wybudują. Na pewno wynagrodzenia na pewno wezmą. No i teraz pytanie, słuchaj, no powiedz, powiedz mi w ogóle o sensowności tego całego projektu. Czy to w ogóle miało ręce i nogi, czy to od początku do końca był taki właśnie e, takie miejsce do przeprania pieniędzy, do zamiany ich w, w pre, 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 państwowej kasy w prywatną?
Ten projekt C P K tak pojawił się nagle, jakby za dotknięciem czarodziejskiej różdżki. On się potrafi, po, po, pojawił po prostu znikąd. Ja pamiętam doskonale pierwszą konferencję ministra Andrzeja Adamczyka wiosną dwa tysiące szesnastego roku, gdzie była mowa o rozwoju takiego duoportu, czyli lotniska Okęcie i lotniska w Modlinie. Nawet jeszcze się wtedy nie wspominało o Radomiu, tylko była mowa, że rozwijamy teraz głównie Modlin, łączymy szybką koleją Warszawę z Modlinem i, i, do tego, i do tego zmierzamy. Była też chyba, już nie pamiętam, bo to parę ładnych lat minęło, ale chyba też była mowa o tym, że drugi pas startowy ma powstać w Modlinie. W każdym razie no, wyglądało to całkiem sensownie. Nagle ni z gruszki, ni z pietruszki pojawiła się koncepcja Centralnego Portu Komunikacyjnego. Ja byłem na pierwszej konferencji, na, na pierwszym takim pokazie, e, gdzie właśnie zaprezentowano. To, co jest za mną, ta grafika, to nie jest z miesięcznika Nowa Fantastyka, to jest, proszę Państwa, kolej e, Hyperloop, czyli jest to kolej próżniowa, która miała mknąć według różnych teorii nawet z szybkością tysiąc dwieście kilometrów na godzinę. I ja pamiętam, że podczas tej prezentacji ludzie pytali, czy w związku z dużymi przyspieszeniami tam ludzie będą w stanie, ci pasażerowie, przeżyć tę, tę podróż. Ale mam tutaj, po, poszukałem w swoim archiwum i znalazłem taką mapkę. Ja się troszeczkę przesunę, żeby było dobrze widać. To jest kolej szybkich prędkości, ale takich no hiper szybkich prędkości, czyli właśnie Hyperloop. I tutaj pierwsza, pierwsza nitka, która jest zaznaczona na zielono, miała powstać właśnie do Centralnego Portu Komunikacyjnego i połączyć go z Krakowem i z Katowicami do roku, uwaga, dwa tysiące trzydziestego. Coś takiego właśnie pokazano na tej prezentacji, przy czym technologia, ta o której mówię, ta kolej próżniowa nie istnieje. Dopiero w Stanach Zjednoczonych są prowadzone prace eksperymentalne, tej technologii po prostu nie ma. Także to a propos strony technicznej, natomiast jeżeli chodzi o stronę finansową, no to w kuluarach między ważnymi ministrami i urzędnikami PiSu rozmowa była taka, udało mi się podsłuchać, no dobrze, ale z czego my to sfinansujemy, przecież nie z budżetu. No ponoć Chińczycy są zainteresowani, takie jakieś chodziły tam słuchy, że, że Chińczycy nam to sfinansują, nawet jeżeli sami nie wejdą jako udziałowiec, no to pożyczą.
To, to, to było <laughs> coś takiego, tak? Robimy pociągi nieistniejące i jacyś Chińczycy nam pieniądze pożyczą, no i plus malujemy sobie taką makietkę, te makietki się zmieniały. O, pierw było takie, mnie się to bardzo podobało. Ja zresztą pisałem kiedyś opowiadania science fiction, więc ja uwielbiam tego typu prezentacje. Potem prezentacja już była taka bardziej, no to już, to już nie jest to, ta, ta, ta poprzednia mi się bardziej podoba. Ja oczywiście sobie tutaj kpię i naigrywam się z tego, natomiast no, sprawa w pewnym momencie zaczęła być poważna, bo w momencie, kiedy spółka zaczęła wykupywać ziemię i doszło nawet do samobójstw rolników, no to w tym momencie już, już nie mówimy o czymś, co jest zabawne, tylko czymś, co jest naprawdę mordercze, bo ten projekt nie dość, że jest morderczy dla budżetu i dla finansów państwa, no to okazał się również dla niektórych ludzi, których wywłaszczono z ich gospodarstw, nie do, nie do przeżycia. To tak byłem.
Tak, no bo oni popełnili samobójstwo. Natomiast to, tylko tak właśnie, to, ale te, powiedzmy ludziom jedną rzecz, że w dwa tysiące siedemnastym roku, kiedy PiS to ogłaszał, to mowa była o trzydziestu pięciu miliardach złotych jako całkowitym koszcie. Teraz się mówi już nawet o czterystu pięćdziesięciu, pięciuset miliardach złotych, czyli koszty rosną po prostu gigantycznie. Ja mam wrażenie, że oni po prostu zrobili z tego taki kolejny fundusz covidowy. Może coś wybudują, może nie wybudują, na pewno się pożywią. I,
Tak, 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 zdecydowanie tak. Ja tutaj jeszcze coś takiego o sobie uruchomię, bo była mowa również o tym, że powstanie nowe miasto. Nowe miasto tuż przy centralnym porcie komunikacyjnym. No, ja proponuję z taką plażą, jak, jak tutaj za moimi plecami. Nowe miasto, które ściągnie właśnie no, inwestorów, tak? Że, no, szkoda, że tam Izery też nie, fabryki Izery nie, nie zaprojektowali. W każdym razie pieniądze, pieniądze poszły gigantyczne. Na same wynagrodzenia idą kwoty niebywałe, bo tam zarząd trzyosobowy w ciągu roku potrafi zarobić milion trzysta, milion czterysta tysięcy złotych sam zarząd. No i oczywiście wszyscy, wszyscy kpią sobie z tego, że jest to pole pod Baranowem, które spółka cały czas uprawia, tak? Czy to jest łąka, że pole i tak.
ale ja teraz tylko przypowiem, przypomnę, że to jest ulubione, ulubione określanie się, porównywanie się tego C P K do Gdyni, która przed wojną była jednym z największych sukcesów przedwojennych Polski, tylko że Gdynia to w ogóle była, warto podkreślić, rzecz, która została zbudowana za rządów demokratycznej Polski, jeszcze zanim władzę przejęła sanacja, która doprowadziła Polskę do ruiny przed wojną. I to, co mnie charakter, dla mnie jest charakterystyczne, oni już siódmy rok się bawią i to właśnie nie, nie wbili nawet łopaty, wydali setki milionów złotych na swoje koszta A oprócz tego no, wydali te pięć miliardów złotych nie wiadomo na co. Ty jeszcze mówisz o wątku, o którym zaraz cię zapytam, co to jest, że oni handlują ziemią. Ale ja zacytuję sobie post Janusza Kaczmarka, byłego ministra spraw wewnętrznych i administracji, znanego mecenasa. Napisał tak, przy porównaniu do Gdyni. Odwalcie się od Gdyni. C P K jest od ośmiu lat tylko na makietach i wypowiedziach polityków. Wrzesień tysiąc dziewięćset dwudziestego drugiego roku. Sejm uchwala budowę portu w Gdyni. Kwiecień tysiąc dziewięćset dwudziestego trzeciego roku otwarto port. Sierpień tysiąc dziewięćset dwudziestego trzeciego roku wpływa pierwszy duży francuski statek handlowy. tysiąc dziewięćset dwudziesty szósty rok odbywa się regularny eksport. tysiąc dziewięćset trzydziesty ósmy rok. pięćdziesiąt procent polskiego handlu zagranicznego idzie przez Gdynię. E, czyli tam były czyny, tutaj są słowa i koszty. E, Powiedz mi, co to znaczy, że C P K zaczął handlować ziemią? O co tu chodzi?
To znaczy ma zamiar handlować ziemią. Wszystko jest tajne. Ja ostatnio przeczytałem taki biuletyn Orlenu, który się pojawił na stacjach benzynowych. Można go dostać za, za darmo. Na, na czołówce, na, na okładce był właśnie centralny port kolejowy i tam sobie poczytałem o tym, że, że w zasadzie wszystko jest, wszystko jest poufne, no bo jest tajemnica handlowa, tajemnica spółki, także w zasadzie nic nie, niczego nie wiadomo, ile ziemi skupiono, ile to będzie kosztować i tak dalej, i tak dalej. No, nieoficjalnie wiadomo, że skupiono od tysiąca do tysiąca stu hektarów ziemi już w tej chwili. Natomiast odsłuchy są takie, że szefostwo tą ziemią, która okaże się niepotrzebna bądź gdzieś tam na skraju, ma zamiar handlować, tak na zasadzie komercyjnej. Wiadomo, że ziemia i nieruchomości idzie w górę, to jest dobra lokata. Oni po prostu lokują pieniądze w ziemię. I niezależnie od tego, czy, czy to lotnisko powstanie, czy nie, można, można tą ziemią będzie później handlować. Nieoficjalnie mówi się również o podejrzeniach, że przed wyborami z tych funduszy z C P K szła, szły pieniądze na fundusze różne wyborcze, że to była jakaś lewa kasa PiSu. Oczywiście dopóki nie wejdą jacyś audytorzy do spółki i tego nie sprawdzą, to się tego nie dowiemy. Przy czym podejrzewam, że to może być taki łańcuszek typu właśnie idzie jakaś dotacja do jakiejś gminy, gmina to przekazuje gdzieś dalej, no i gdzieś tam to ląduje na koniec w jakiejś, w jakiejś skrzynce wyborczej PiSu.
Mam nadzieję, że kiedyś, kiedyś się dowiemy, jak to, jak to z tym było, z tymi finansami. Mnie zszokowały reklamy C P K na miesiąc, dwa miesiące przed wyborami, wyświetlane w T V P, wyświetlane w Polsacie. No, jak się przyjrzałem, no to ja miałem wrażenie, że to lotnisko już jest. To, te makiety były pokazywane, te wizualizacje były pokazywane tak, że już za moment odlecimy z tego, z tego lotniska. Ja się w ogóle zastanawiałem, jaki jest sens reklamować, wydawać ogromne pieniądze na reklamy w telewizji czegoś, czego w ogóle nie ma, no nawet nie jest w budowie. Oczywiście to chodzi wyłącznie, tylko i wyłącznie o wyprowadzanie pieniędzy do mediów, bo żadnego uzasadnienia to merytorycznego no nie miało i, i nie ma.
No właśnie.
Pytanie, co dalej, co dalej z tym projektem, prawda?
No właśnie, teraz tak, no będzie teraz, oni teraz, ja mam wrażenie, bo zaczęli ogłaszać, że mają tutaj inwestora, ja mam wrażenie, znaczy on Horała ze strachu tego nie zrobi, bo jeżeli on by podjął teraz jakieś decyzje, to to już jest po prostu kryminał, bo moment, w którym próbujesz coś zablokować, bo to tam, że za osiem miliardów chcieliby wpuścić jakiegoś inwestora, który miałby objąć jakieś straszne udziały w tym, gdyby coś takiego zrobili, to naprawdę jest kryminał, dlatego że to dałoby się pewnie, pewnie nawet tego inwestujący tego nie zrobi, bo byłaby to inwestycja w złej wierze, ale też pokazuje, jak oni się boją, ponieważ tak naprawdę tam jest po prostu kilkaset partyjnych etatów. Ja nie wiem, ile tam jest, ile tam jest fachowców. Średnio im wierzę, jak oni mówią, że oni mają tam fachowców za dwanaście trzynaście brutto. Ja mam wrażenie, że to jest po prostu spółeczka, która, która po prostu służy przerzucaniu, upaństwawianiu czy uprywatyzowaniu państwowych pieniędzy. To jest tak, że oni decydują o tym, kto dostanie te zlecenia, oni układają zlecenia, które te przetargi, w których ktoś ma brać udział. To jest wszystko ciekawe, to jest to, co ty powiedziałeś, że tam się wszystko odbywa w ramach tajemnicy handlowej. Nie wiedzieć czemu, czyli przecież to jest budowa za państwowe pieniądze, za publiczną kasę, przecież tu nie ma żadnej konkurencji, przecież nikt nie buduje jeszcze w okolicach <laughs> innego portu, co stoi na przeszkodzie, żeby pokazać po prostu, kto buduje, jakie firmy. Mam po prostu wrażenie, że to jest taki kolejny, no takie mam też informacje, nie wiem jak ty, bo ty się tym bardziej interesowałeś, że jest to po prostu taki wehikuł, paśnik, że to jest taki korytko, przy którym po prostu pisowskie świnki żywią się.
No tak, to jest taki paśnik wielki i luksusowy. No, na początku mówiono, że to mega lotnisko będzie to największe lotnisko, uwaga, w Europie Środkowo-Wschodniej.
Nie będzie.
Nie będzie. No, jak Gdynię budowano, to nikt nie mówił, że to będzie największy port nad, nad Bałtykiem, tylko że Gdynię wybudowano. Natomiast tutaj na, na samych zamierzeniach się raczej skończy, gdyż już w tej chwili jest mowa, że, że to lotnisko nie będzie obsługiwać, ja mówię o tych planach, o tych zapowiedziach, że nie będzie obsługiwać czterdziestu milionów pasażerów rocznie, tylko trzydzieści. Tymczasem lotnisko Chopina, czyli Okęcie, samo jest w stanie obsłużyć właśnie taką liczbę pasażerów. Platforma Obywatelska tak w oficjalnych wypowiedziach dystansuje się oczywiście do tego projektu, twierdzi, że jest przewymiarowany, że jest za duży, że jest niepotrzebny, no ale ponieważ jest atakowana ze wszystkich stron przez rządowe media i przez PiS, że no to są, to jest obrona niemieckich interesów, bo Platformie zależy na tym, żebyśmy latali przez Berlin i no jest, krytykuje wszystko, co PiS robi, nawet to, co jest dobre, no to Platforma do tego podchodzi tak delikatnie, że to trzeba zbadać te finanse, zbadać te wszystkie projekty i dopiero wtedy się zastanowić, w jakim kształcie, czy to realizować, czy nie realizować. Natomiast ja porozmawiałem sobie z, tak na, na ofie, czyli, czyli bez, bez nagrywania, z posłami Platformy, z tymi, którzy no, siedzą w Komisji Infrastruktury, którzy się znają po prostu na tym i oni mi mówią wprost, żadnego C P K nie będzie. To jest absolutna fikcja, to jest projekt z Księżyca, to jest projekt całkowicie niepotrzebny, do którego jeszcze dochodzi ta kolej, no już nie ta Hyperloop, która jest za mną, ale kolej dużych prędkości, którą narysowano na zasadzie takich szprych dookoła, które mają do, docierać do, do tego superlotniska. Przy czym na przykład te szprychy przechodzą przez Śląsk tak, żeby tam musiała być no, niesamowita ilość wyburzeń, bo, bo to jest rysowane tak jak w komedii Barei, tak? Jeżeli tutaj jest jezioro, no to postawimy je kawałek dalej. Także ci, którzy dokładnie zbadali te, te szprychy kolejowe, które mają doprowadzać pasażerów do tego lotniska, no to łapią się po prostu za głowy, że koszty tego byłyby po prostu nieprawdopodobne. Poza tym, co wynika z badań, że w Europie Zachodniej, na przykład we Francji czy w Niemczech, zaledwie kilkanaście procent pasażerów dojeżdża do lotnisk koleją. Co by ekolodzy nawet, no oczywiście chcieliby pewnie, żeby tak jest ekologicznie fajnie, no ale rzeczywistość jest inna. Ludzie dojeżdżają jednak e, swoimi samochodami, które zostawiają na, na parkingach przed tymi lotniskami. Poza tym w tej chwili te wielkie megalotniska odchodzą na rzecz tych mniejszych. Zresztą po pandemii, no pandemia wiadomo, zgasiła całkowicie ruch lotniczy, ale po pandemii nasze te małe lotniska no, zaczęły naprawdę osiągać ogromne sukcesy. Wystarczy spojrzeć na Łódź, która bije wszelkie rekordy. Tak samo Gdańsk, no, Katowice, Kraków. Ja myślę, że tędy jest droga i tak samo Modlin. Modlin został całkowicie zablokowany przez polskie porty lotnicze, które weszły jako, jako udziałowiec do, do tego lotniska i robią wszystko, żeby się to lotnisko nie rozwijało. Przy czym no, właśnie ono ma możliwość roz, rozwoju, dlatego że tamten ruch lotniczy nikomu nie przeszkadza. No, Okęcie nie może funkcjonować dwadzieścia cztery godziny na dobę, bo ludzie na Ursynowie na przykład chcą spać. Natomiast tam, gdzie się lata nad lasami w okolicach Modlina, to nikomu by to nie przeszkadzało. Poza tym można by tam dobudować drugi pas startowy. Na Okęciu jest o tyle gorzej, że te pasy się krzyżują. I to powoduje, że tych lotów no, może być tylko określona liczba na, na godzinę i pewnego poziomu się nie przeskoczy. No ale ten poziom trzydziestu milionów pasażerów, wcześniej mówiono, że, że to może być w dwa tysiące czternastym roku były takie badania przeprowadzane i wychodziło wówczas ekspertom, że Okęcie obsłuży dwadzieścia sześć i pół miliona i że to jest maks. No teraz trochę się zmieniło, dlatego że obecne samoloty mają większą pojemność i biorą na pokład więcej pasażerów niż te, które latały dziesięć lat temu. Poza tym są cichsze, a jak są cichsze, no to wiadomo, że nie będzie takich protestów, jakie kiedyś były właśnie wśród mieszkańców południowych dzielnic Warszawy. Także to nie jest tak, że lotnisko Okęcie jest bez szans. No w ogóle no pojawiły się wręcz po stronie pisowskiej pomysły, żeby sprzedać tę ziemię, że lotnisko Chopina zamknąć, ziemię sprzedać. No nie daj Boże, gdyby była kolejna kadencja rządów PiSu, to pewnie byśmy doczekali tutaj jeszcze jakichś nieprawdopodobnych machlojek z ziemią, ale ponieważ C P K prędko nie powstanie, no to nie wiem, kto wtedy obsłużyłby cały ten ruch lotniczy.
Też jest pytanie, i na które myślę, że powinna to odpowiedzieć komisja śledcza, żeby zobaczyć, od kogo oni odkupowali tą ziemię. To znaczy, kto kupował wcześniej, jaka była historia tych nabytych gruntów. Ja będę doradzał tutaj obecnej ekipie rządzącej, żeby przejmując C P K sprawdziła każdą transakcję, czyli zanim ta ziemia została odkupiona przez C P K, to kto ją kupił przed odkupieniem, żeby taki cykl zobaczyć, czy nie mieliśmy do czynienia z wykupywaniem ziemi i dopiero skierowaniem tam zainteresowania, bo też dostałem taką informację, że właśnie to jest taki wehikuł, na którym się wielu ludzi ustawiło na całe życie, jak w wielu wypadkach. Czyli krótko mówiąc, tak rozumiem, że stawiasz taką tezę, że C P K nie powstanie i tak naprawdę będziemy mieli wejście w system likwidacji i oceny tego, co, co za te, ile, ile naprawdę żeśmy stracili kasy na, na tym, na tym misiu pisowskim.
Ja się też zastanawiam nad takim scenariuszem, co prawda to jest scenariusz no, z filmu Grozy, to co będzie, jak ta spółka się w jakiś sposób usamodzielni? To znaczy, co będzie, jeżeli rząd straci kontrolę nad tą spółką, gdyby się faktycznie udało pozyskać jakieś finansowanie zewnętrzne i sprzedać nie czterdzieści dziewięć procent akcji, tylko pięćdziesiąt jeden procent. Kiedyś, sto lat temu, była historia z tak zwanym trójkątem Buchacza, gdzie państwo też traciło nad Ciechem kontrolę, z tego co pamiętam. No mam nadzieję, że aż do takich sytuacji nie dojdzie, ale ta spółka, mając tak ogromne powierzchnie, połacie hektarów, no w zasadzie może sobie żyć sama dla siebie. To nam wynagrodzenia wystarczy na wiele, wiele lat. I poza tym podejrzewam, że będzie taka obstrukcja, że rząd będzie robił swoje, a C P K będzie robić swoje i to w zupełnie odwrotnym kierunku. Także mówi się w rozmowach kuluarowych wśród posłów koalicji, że tę spółkę po prostu trzeba będzie zlikwidować. Najprawdopodobniej tak się stanie. No, chyba że władze spółki nagle okażą się niezwykle pomocne i, i zaczną współpracować, w co ja osobiście nie wierzę, dlatego że wystarczy dobre przejrzenie papierów tej firmy i jestem przekonany na sto procent, że co chwila będą jakieś nowe trupy z szafy wyskakiwać.
No cóż, no będziemy doradzać, będziemy doradzać, żeby powołać no, audytora tego całego projektu. Szanowni Państwo, na koniec pozwolę sobie polecić historię bez cenzury, magazyn, którego jestem wydawcą, jednym z autorów. Tutaj o perfidnej zdradzie Anglików, temat okładkowy o tym, że Anglicy w trzydziestym ósmym roku chcieli, aby Polska padła ofiarą ataku Niemiec i chcieli, żebyśmy tą wojnę przegrali.
żeby doszło do powstania sowiecko-niemieckiej granicy, ponieważ to właśnie w Sowietach upatrywali tego, kto będzie w stanie pokonać armię niemiecką. Taki był plan, żeby Niemcy się uwikłali na wschodzie i żeby nie atakowali na zachodzie. No, plan nie do końca wyszedł, bo Francja została podbita, no ale sowiecko-niemiecka granica zrobiła swoje i tak zgodnie z, z szacunkami Anglików Niemcy z Sowietami wzięli się za łby. Historia bez cenzury, w dobrych kioskach, w dobrych empikach, to oczywiście wiele innych ciekawych tekstów. Polecam. No i oczywiście proszę pamiętać o zbiórce Leszka na dziennikarstwo śledcze i na pojedynek z Adamem Glapińskim, któremu chyba już teraz już trzeciego procesu ci się nie uda założyć, a przynajmniej nie będzie go mógł zakładać już rękami prokuratury. Szanowni Państwo, to była audycja o Centralnym Porcie Komunikacyjnym, tak naprawdę o Centralnym Przewale Kaczyńskiego, zbudowaniu misia, który służył tylko i wyłącznie przepompowywaniu państwowych pieniędzy w prywatne. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.